Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na kwietniowej wersji Miłości na Zakręcie, bo serce czasami skręca w nieoczekiwanym kierunku. Kochani, dzisiaj zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co Wszechświat szykuje w kwietniu dla Was. Dla związkowców zobaczymy, co dzieje się między Wami obecnie, jakie zmiany nadchodzą, co może warto naprawić, co pielęgnować. No i dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, aby otworzyć się na nowe znajomości. Może tutaj ktoś się pojawi na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, wskazówki, no i odrobinę magii. Na końcu, jeżeli macie pytania osobiste, to wyciągniemy, znajdziemy odpowiedź na nie w wyroczni anielskiej. Zatem, jeżeli czujecie, że to czytanie rezonuje z Wami, no to zapraszam do polubień i do subskrypcji. A my przechodzimy do czytania. Kochani, usiądźcie wygodnie i zaczynamy od naszych par. Co u naszych związkowców, co u naszych par? Jaka jest obecna energia dominująca między Wami? Och, kochani, śmierć, odrodzenie. Albo przechodzicie, albo będziecie musieli przejść no, w jakąś taką nową fazę waszego związku, tak? Karta śmierci mówi o odrodzeniu, o czymś nowym, coś tutaj być może, albo kochani, może wy się przeprowadzacie razem, może tak popatrzymy na to z pozytywnej strony, tak? Bo to jest no, karta transformacji, karta odnowy, więc albo tutaj no, wasz związek przechodzi jakieś takie zmiany ostatnio, albo będzie przechodził przez jakieś takie zmiany. Tak jak mówię, może po prostu przeprowadzacie się razem, albo w ogóle zmieniacie miejsce zamieszkania, no albo pracujecie tutaj na jakimś takim nowym etapem waszej relacji. Także w sumie no, pozytywna karta, bo to są nowe początki, nowe pozytywne początki. Dobrze, jaka jest relacja, jaka jest energia wasza, jak wy tutaj się czujecie w tym związku? No, też nowe początki. Paź buław mówi tutaj o takim otwarciu się właśnie na nowe możliwości, ekscytujące wyzwania, także wy tutaj raczej jesteście no, zadowoleni z tego nowego, co tutaj idzie. Czujecie się tutaj no, zainspirowani, tak? Może tutaj są jakieś też i nie wiem, fajne wiadomości do Was ostatnio przyszły, ale no, jest to związane właśnie z tym nowym, z tym świeżym. Jest to coś takiego no, pasjonującego tutaj. To jest też takie odważne kroki, tak, właśnie w przyszłość. Także może właśnie, nie wiem, może zdecydowaliście się właśnie zamieszkać razem, ale na pewno nowy etap Waszego związku. Dobrze, jaka jest energia partnera? Co partner nam powie? No też piękna dziewiątka, dziewiątka pentakli, dziewiątka monet mówi tutaj o no, spełnieniu przede wszystkim, tak? Także przechodzicie właśnie w taką, przynajmniej no, ten partner tak czuje się tutaj przy Was spełniony, to jest taka energia też samodzielności, także no nie wiem, może cały czas myślę o tych przeprowadzkach, o jakimś, no może właśnie nowym domu, nowym mieszkaniu, ale coś, co może właśnie pozwoli Wam się usamodzielnić jako pary. Dobrze, czy tutaj są jakieś przeszkody? Co Wam tutaj utrudnia? Jakie są blokady ewentualnie między Wami albo w Waszym związku, w relacji? No może być troszkę takiego, nie wiem, latania po chmurkach troszeczkę bym powiedziała. To jest czasami przy tej karcie to jest takie może, nie wiem, nadmierne fantazjowanie albo zbytnie fantazjowanie. To jest też no, potrzeba zdecydowania się tutaj też na coś, tak? Bo siódemka pucharów mówi, że może tutaj jest, albo Wam się wydaje, że jest bardzo wiele, nie wiem, różnych opcji, ale tak naprawdę tylko jedna jest no, tą właściwą. Także uważajcie tutaj, żeby zbytnio, no nie wiem, albo jeżeli podejmujecie jakieś decyzje, żeby podjąć tą dobrą, tak? Dobrze sobie tu przeanalizować i no nie wiem, to jest taka wybujałość fantazji dla mnie troszeczkę przy tej siódemce pucharów i troszeczkę iluzji, także no albo może to być jakieś takie niezdecydowanie, tak? Może macie właśnie problem z podjęciem jakiejś decyzji i tutaj jest, może któraś ze stron ma problemy z podjęciem jakiejś decyzji, jeżeli chodzi o Was. Także to tutaj może Was blokować, może Was zwalniać. Jaka jest rada, kochani? Jak tutaj poprawić Waszą relację? No, ja myślę, żeby skoncentrować się po prostu na budowaniu tych podstaw Waszego związku, tak? Czwórka mówi tutaj o potrzebie właśnie w momencie, kiedy skoncentrujecie się, tak, na tych głównych podstawach, na stabilności tutaj, na harmonii, no to to jest karta szczęścia, karta spełnienia, no i właśnie budowy waszej rodziny tutaj. To jest dom, także może, kochani, może wybudujecie w ogóle dom, tak, i tutaj podejmujecie <laughs> no, decyzję.
Ale to może być właśnie związane z taką fizyczną budową w ogóle waszego no, domu, tak? No i to na pewno będzie nowa faza, tak? I tutaj to jest w dziewiątce też jest ta taka karta spełnienia, tak? Także może budujecie fizyczny dom. Także skoncentrujcie się na tym, no i na tym, co najlepsze. Dobrze, jaka tu jest potencjalna przyszłość? Co tutaj się może wydarzyć w najbliższym czasie? No praca, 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 także fajnie, no będziecie pracować, tak? To jest taka energia zaangażowania waszego, no skoncentrowania tutaj się na tym, do czego dążycie. No ale właśnie energia zaangażowania, poświęcenia. Tutaj może będzie trzeba się czegoś douczyć, czegoś dowiedzieć. Ale będziecie też, jeżeli chodzi o sam związek, no to jest taka energia doskonalenia, docierania się tutaj pomiędzy wami, tak? Jeżeli tutaj właśnie chodzi o przyszłość. Ale piękna energia, energia szczęścia i spełnienia. I tutaj macie tą nową fazę, która, myślę, zaprowadzi Was do stabilności i spełnienia, jeżeli chodzi o rodzinę. Dobrze, jeżeli macie pytania osobiste, obojętnie czy do czytania, czy nie, jaka jest odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie? Zapytajcie aniołków, zapytajcie Waszych aniołków. I odpowiedź na drugie pytanie. W najbliższej przyszłości. W najbliższej przyszłości. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Napiszcie, czy czytanie rezonuje z Wami. No i oczywiście zapraszam na następne czytanka. Co u naszych singli? Jaka jest obecnie Wasza energia? Ta energia miłości, partnerstwa, związków, przyjaźni. W jakiej będziecie energii w kwietniu, kochani? Trójka buław. No raczej otwarci tutaj na nowe znajomości, nowe przyjaźnie. To jest taka energia, przede wszystkim energia, no brama, tak? Przejście właśnie, może też podjęcie decyzji, czy tak właśnie chcecie się otworzyć, ale to jest energia ekspansji, podróży, wizji, progres, no ruch naprzód, tak? Także jeżeli chodzi o otwartość na nowe znajomości, powiedziałabym raczej, że tak. Wasze ręce są tutaj otwarte. No i pozwalacie tutaj wszechświatowi, otwieracie się na to, żeby przyniósł Wam to, co może jest Wam właśnie pisane. Czy jest coś z przeszłości, albo coś, co Was trzyma w przyszłości, albo nie wiem, może budzi jakieś lęki, obawy z przeszłości?
Powiem tak, dla niektórych, nie dla wszystkich, być może byliście w takich relacjach, gdzie no, byliście zdradzeni, może właśnie była osoba trzecia. Mogły być też sytuacje tego, że byliście w związkach, w których tak naprawdę czuliście się samotni, tak? No bo są takie relacje, wydaje nam się, że jak jesteśmy z kimś, no to mamy tą drugą osobę, tego partnera, a tak nie jest, a nie ma chyba nic gorszego jak bycie w relacji i czucia się osamotnionym. Także może tutaj może być coś takiego, że w przeszłości były takie sytuacje, no i to Was troszeczkę może i blokować, tak? Albo macie jakieś takie obawy, no i oczywiście nie chcecie powtórzyć tego samego scenariusza. Dobrze, czy ktoś tutaj się może pojawić? Czy ktoś tutaj nowy nadchodzi i ewentualnie jaka będzie jego energia? Albo jak rozpoznacie tą osobę? Osoba przede wszystkim bardzo no, mocna, taka opanowana, tak? Bardzo mocna emocjonalnie, bardzo silna. No powiedziałabym tu też, że ktoś, kto lubi zwierzęta przede wszystkim, kto jest mocno połączony z naturą, ale pierwsze, co ja tutaj czuję, to właśnie ktoś, kto jest bardzo, bardzo opanowany, bardzo taki no, dojrzały, osoba, która no, jest też, tak jak mówię, ze zwierzętami, czyli osoba empatyczna, ludzie, którzy kochają zwierzęta, lubią zwierzęta, są przeważnie empatami, tak, bo mają to serce, żeby no, otworzyć się do zwierząt. Także ktoś, kto jest tu empatyczny. No i tutaj, jeżeli chodzi o przeszłość, to możemy też nawiązać, może dla Was właśnie bardzo ważne jest, a w przeszłości tego nie było, osoba, która jest, dla niej jest ważny rozwój duchowy. Tak, może szukacie właśnie kogoś, kto też ważny jest dla niego w ogóle samorozwój, rozwój świadomości, ktoś, kto jest taki bardzo, no może interesuje się właśnie ezoteryką, sprawami duchowymi, ale na pewno osoba, ponieważ no jest tu ten symbol nieskończoności, ale osoba bardzo, bardzo, przede wszystkim też cierpliwa, tak? No to wiąże się z tą mocą, opanowaniem. Dobrze. Co tutaj warto, kochani, nie wiem, uwolnić? Jak wy sobie tu możecie pomóc, żeby... Co was tu ogranicza? Co was tu może ograniczać przed tą nową relacją?
Może tak zapytajmy. No kreatywność, kreatywność. Ja myślę, że taka wiara w siebie, że macie wszystko, co jest Wam potrzebne. Czasami jest tak, przeważnie u osób dojrzalszych, nie chcę powiedzieć starszych, dojrzalszych, które no to już nie jest ani pierwszy, może nawet i nie drugi związek. Czasami czujemy się, a no my już jesteśmy, nie wiem, to już jest nie dla nas, miłość jest tylko dla młodych, tak? No to tak nie jest. Albo nam się wydaje, no ja już nie wyglądam tak jak 20 lat temu. To nie jest, kochani, dobry sposób myślenia. Ludzie wiążą się w związki w każdym wieku, nie tylko dwudziestolatki, nie tylko trzydziestolatki, ale i 40, i 50, i 60, a i 70-latki mogą znaleźć bratnią duszę, no jakiegoś przyjaciela, partnera, przyjaciółkę, osobę, która no, gra po prostu na tych samych, nadaje na tych samych falach co wy. Dlatego takie, nie wiem, no niewierzenie, nie wiem, w siebie albo takie po prostu, no to kreuje taką negatywną energię, tak? Jeżeli wy nie wierzycie, że wam się coś może przydarzyć, że wy możecie kogoś spotkać, no to macie rację, to nie spotkacie, tak? Bo mag mówi o tym, żeby no, trzymać te wibracje wysoko, być pozytywnym, bo jak myślicie negatywnie, no to będziecie przyciągać negatywizm. No ale on też mówi o tym, że wy macie wszystko to, co jest wam potrzebne. Wiecie wszystko, co musicie wiedzieć. Tutaj, co sobie wymarzycie, co sobie tutaj zaplanujecie, to macie tą moc kreacji twórczą, tylko co? Nie wystarczy tylko myśleć i marzyć, trzeba zrobić jakieś pierwsze kroki, tak? Czyli no jeżeli będziecie tylko siedzieć w domu i nie wychodzić, zamkniecie się, no to tak, to też nie spotkacie nikogo, no bo przecież sam nie zapuka do drzwi. Także to jest nie tylko potrzebna jest wiara, ale też jakieś takie kroki, żeby pójść naprzód, otworzyć się, nie wiem, spotkanie ze znajomymi, zapisanie się do jakichś kółek zainteresowań, jakichś grup, no, w takich strefach społeczności, tak, którymi się interesujecie, czyli otwarcie się tutaj na coś i pozwolenie temu wszechświatowi, no, żeby Wam tutaj coś przyniósł. Dobrze, jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada?
No. Rada jest, żeby popatrzeć na tą całą sytuację z takiego świeżego punktu widzenia, tak? Tutaj nie musicie się spieszyć z niczym. Tutaj to nic Was tutaj nie musi ponaglać. Kiedy co tutaj się ma stać, to się stanie, ale takie przemyślenie sobie sprawy, no i spojrzenie na to z innego, takiego świeżego punktu widzenia może tutaj, kochani, Wam no, pomóc. Jaki jest potencjał na najbliższą przyszłość? Co tutaj może się wydarzyć? Patrzcie, no szczęście, szczęście, zadowolenie, ale co? No tutaj, kochani, kwiecień, czyli spotkanie tutaj widzę też z rodziną, tak? No i nie wiem, może przy tych spotkaniach, czy z rodziną, czy z przyjaciółmi, ale to jest jakaś taka z okazji jakiejś celebracji, jakiegoś świętowania, cieszenia się tutaj czymś, no właśnie może spotkacie kogoś fajnego, kogoś ciekawego. Na pewno tutaj jest, no to też może być ktoś, kto już też ma jakąś właśnie rodzinę, ktoś, kto jest bardzo już no, ustabilizowany, ułożony. No i możecie spotkać właśnie kogoś takiego, tylko musicie się, kochani, otworzyć. Musicie się otworzyć, ale to jest karta takiego długotrwałego szczęścia, długotrwałego sukcesu, stabilności w rodzinie. Także myślę, że coś tu może być koło świąt, kochani. Coś tu może być koło świąt. Dobrze, jeżeli macie pytania, odpowiedź na pierwsze pytanie. No jakieś uzdrowienie, wyjście z jakiejś sytuacji. I drugie pytanie. Popatrzcie, dużo szczęśliwych zmian, dużo szczęśliwych zmian. Moje raczki, życzę Wam wszystkiego najlepszego, przede wszystkim wspaniałych świąt wielkanocnych, no i powodzenia tutaj w miłości, w relacjach, może w spotkaniu fajnego przyjaciela, przyjaciółki. Także dajcie znać, czy czytanie rezonuje z Wami i ja oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, do polubień i do następnego czytanka. Pa, pa, moi drodzy.